Patrz.
Dobra widzowie, siemanko, zaczynamy.
Kurde!
I elo.
Kooperacja, no. Jesus!
Co?
Postaw coś.
Kurde, kurde, tego stawiam.
Nie no, patrz.
Ej, co jest? By the way.
Flaga.
Ja, ty też. Ej,
Nie, nie, nie.
kurde, widzowie, co się stało?
Widzowie!
Ej, a może my bana dostaliśmy za to, co wczoraj robiliśmy?
Nie. O, co się dzieje?
Rozłączono.
No to podłącz ponownie.
Ej, a może ja mam coś z netem, kurde. Bo mi się coś tam... Koniec gry?
I zrzucamy wszystkie ciężarki.
Ej, bo... Ej, kapibara.
I patrz, ile mam Monkey Money.
Kapibara.
No.
Patrz. To się odpierdzieliło.
Aha.
Co ja mam z netem coś?
Ej, patrz! Ustawiłem Saudę na dwudziestym poziomie.
Czekajcie, widzowie, bo ja chyba mam coś z netem.
No dobra, to ja wychodzę.
Transmisja danych. Tak, zezwól. Kurde.
Dobra, stworzymy jeszcze raz. Stworzymy grę.
Dobra, widzowie, jak coś to sorry za otoczenie, ale nagrywamy na dworze.
Tak, no.
Z kapibarą się akurat spotkałem w Rilu, co nie?
Tak. Gdzieś w Chorzowie.
Dobra. No tak. Tam gdzieś.
Akurat się spotkaliśmy obok szkoły, bo ja szedłem gdzieś. W grę.
Szedłeś.
Szedłem, no. Chyba są tutaj chodzić.
I ma... Nie, dobra. Dobra, widzowie.
I akurat mieliśmy telefony, bo ja byłem z mamą. Później mama powiedziała, że idzie na chwilę do domu, się spotkać z twoją mamą. No i tak zostaliśmy sami.
No.
Poczekaj, jeszcze nie dawaj gierki, ja zmienię bohatera.
Dobra. A ja sobie też zmienię. Ej, nie, dobra, ja zostaję z psi, tylko sobie dam skinka.
Ej, zmień mapę.
Dobra, jaka?
Taką fajną. Nie wiem, jaką chcesz.
Pętli? Ej, nie.
Daj, na kubizm weźmiemy.
A dobra, kubizm jest zarąbisty, widzowie.
Tak. Nie dawaj jeszcze, ja ci powiem kiedy.
O shit, jak mnie, widzowie, grzeje słońce. A my jeszcze w kurtkach byliśmy. W sumie ja nie. A kapibara, kurde, nie tu dawaj, bo tu rzecz masz.
Mm. Nie, brać Geraldo czy Faudę? Hmm.
Nie wiem. Geraldo chyba lepszy.
Wezmę Faudę.
Ger... Czekaj, Geraldo to kto, kurde, w ogóle?
Dobra, jednak wezmę Geraldo.
Czekaj, Geraldo to jest ten?
Ten ostatni.
Nie.
Nie, ten ostatni.
To jest Geraldo.
Ten, no.
A, to nic nie robi prawie.
Ej, nie, ja wezmę Korwusa. Ja wezmę Korwusa.
Ej, no Corvus jest dobry.
A ty weź Etienne, ty weź tego. Ty weź ten, ten, tak, ten.
E, czyli to jest ten.
Nie, to jest ten. Patrz, to jest ten.
A to jest Etienne, czyli
Etienne, czyli ten taki droniarz.
ten.
Tak, ten.
Biorę sobie go jako tego.
Dobra.
Ufoluda. Wybrano, dobra, widzowie.
Jezus Maria.
Co?
Ej, mam nadzieję, że my nie dostaniemy praw autorskich przez muzyczkę.
Czemu? Nie, ta muzyczka nie ma praw autorskich.
Ej, a Baby Shark ma.
Ma prawa autorskie?
Tak. A to, a to mi leciało w nulsie i ja to nagrałem.
O Jezus.
Prawa.
Dobra, dawaj.
O Jezus Maria, zdarzyła się awaria. Dobra, widzowie, wiem, że to wyszło z rynku. Co nie?
Co?
Ej, wiem, że to wyszło z rynku. To Jezus Maria. Kurde, kogo stawiać? Ej, jak coś widzowie, to te małpki nie są za darmo.
Tylko musimy na nim zbierać kasę.
Musimy uzbierać kasę, tylko jakby nam pokazuje, że mamy, że je mamy za darmo.
Stary, patrz, ja postawię ci tutaj korbusa, patrz, kurde.
Okej. Ej, widzowie, nam...
Albo, albo nie, ja postawię tutaj. Nie, ja chcę, żeby on zbierał manę, więc tutaj postawię, okej?
Dobra.
Żeby on zbierał tą manę.
Ale my nie robimy rywalizacji teraz.
No weź.
No niech ci będzie.
Dobra, to w następnej grze zrobimy rywalizację, okej?
Okej.
To ja sobie wezmę idealnego bohatera.
Ej, przesłać ci kasę, żeby... Ej, ej, dawaj i psujemy grę na odcinku.
No, przeszli, przeszli.
Dobra, widzowie, psujemy grę.
A tak do miliona, tak do miliona.
Dobra. Widzowie, wczoraj zepsuliśmy grę, prawda?
No.
Dobra, masz milion. Ej, stary, ja mam już cztery miliony. Ej.
Do dziesięciu lecimy. O.
Dobra, mam. To ja ci też wysyłam.
To daj mi tak jeszcze.
Masz.
Już czternaście?
Kurde, czternaście. Dobra, dzięki.
No.
Ja nie... Ma... Ej, <laughs> a i tak, widzowie, patrzcie to. Możemy ich ulepszać za zero dolarów. Możemy mieć na nich...
O! Ej, Korwus ma teraz wykrywanie kamo!
Co jest? Ej, co?
To jest Etienne.
Ej, ej, co ten Etienne robi?
To jest właśnie tego jego ten, to jest jego.
To jest Moab, to jest Moab Etienne'a X D.
Tak. To jest samolot.
Aha, samolot.
Ja zostawiam.
Dobra, widzowie, sorry, ale ja nie ogarniam tej gierki. Raz grałem u Kapibary, nie, nie raz. No dużo razy grałem u niego.
Raz grałeś u mnie.
Nie, nie raz.
Raz. Nie, kilka razy.
No kilka.
Ej, czekaj, czy, ej, a czy my mamy jakieś metalowe?
Na metalowe?
O. O, tam mamy, mamy.
A nasze nie są na metala?
Co?
Nasze nie są na metala?
Nie.
Kurde. Ej, czekajcie, widzowie, muszę zrobić cięcie. Dobra, widzowie, już jestem.
No co? No dobra.
E, mam trzynaście milionów. Ej, zrobimy znowu całą mapkę Darkling?
To woli... Poczekaj, nie, nie, nie. Co?
Ej, bo ja to zrobię.
Dobra, jak coś to agresji. Nie, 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 nie teraz.
Dobra, ale...
Gdzieś indziej.
Dobra, widzowie, to zrobimy to może w następnym odcinku. Że będzie cała mapa w Darklinga.
Dobra, widzowie, możemy się tak mówić, że w następnej grze... Kurde, spada mi telefon, widzowie, nie przejmujcie się. Nie przejmujcie się, widzowie, ale ja tak mam, że mam dziurawe ręce i mi telefon spada z rąk.
Kurde, użyj tego skilla. Ej, nie, wychodzimy, bo stary, nie używamy od razu na dwudziesty poziom, tylko na jakiś piętnasty, okej? Nie, na dziesiąty.
Czemu?
No bo to jest zbyt O P. Starym, jak ulepszamy, kurde, na, od razu na... Dobra, ja robię grupkę.
Ej, ale czemu ty lubisz, ale czemu ty wolisz na rywalizację?
No i teraz robimy rywalizację. I nie patrzymy, jakich bohaterów bierzemy, okej?
Czekaj, jak? A, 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 U, Y, M, F, A. Jakoś tak.
Okay? Jesteśmy widzowie przy szkole jakiej.
Przecież to mówiłeś chyba.
Serio?
A nie, nie mówiłeś w tym filmie, dobra.
No nie w tym.
Bo tamten nam przez przypadek wyłączyło, nie wiem przez co. Znaczy ja wiem, my wiemy. Jest, ty robisz. <laughs> Jakiegoś węża odpalasz. Węża.
O ja że Korwusa wziąłem!
O Jezus Maria, zdarzyła się, Borio. Ej, bo my patrz, ej, bo my mamy kurde mapę podzieloną.
Wiem. Nie, to wychodzimy.
Ale nie, ja tak chcę grać.
No dobra.
Ej, ale on nic nie będzie zadawał.
I rywalizacja.
Ej, bo, ej, bo ty możesz go tu postawić, a ja kurde nie.
No.
Ty masz lepiej. Ej, no ten widzowie to sobie kurde zrzuty zrzuca. Ej, ale ja sobie to mogę kupić, spoko. Zrzut kasy. Kupuję takie.
O!
No trochę ich kupię.
Na trzynasty poziom.
Ej, ej!
Wiem, wiem.
X D widzowie. Hem, a co by tu kupić jeszcze takiego? Kupuj wszystko. Ej, no sobie. Ej, to ten wzmacniający, co nie?
Mm.
Kupuję ich, dobra widzowie. Ej, poczekajcie, tak, muszę ich kupić ze sto.
A patrz, ile ja mam dropów.
O matko. Ej, to ja sobie też kupię. Ej, ja sobie...
Ej, poczekaj, ej, poczekaj, poczekaj.
Dobra.
Wyjdź, wyjdź, wyjdź.
Z gry?
Wyjdź, no. Wyjdź.
Dom.
Poczekaj. Jest to. Operacja. Rozgrywka. Daj.
Dobra. Tylko nie wyłącz.
Nie, nie wyłączę. Czekaj, kooperacja. Nie! Będziemy grali bossa!
Yeah, yeah! Zaraz się zesram, widzowie.
Poczekaj. Weź. Miałby być przecież.
Co?
Dobra, wpisuj się, koda.
Dobra, wpisuję. Mm.
Ej.
O, o, o.
Ej.
Jakbyście widzieli, to co... Dobra, przepisane.
Co to ma Nie, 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 nie.
No,
Nie nie bohatera.
e, no przecież masz mi bohatera.
No nie mam.
Ty nie... O ty kurde.
Co to są? Ja pierdolę. O, ale teraz.
O shit. Ej. O,
O nie, znowu to.
o nie. Widzowie, przepraszamy.
Przepraszam.
Ej, jakiego bohatera wziąć?
Jakiego chcesz?
Dobra.
Dobra.
Dobra, biorę ją.
Dobra.
Jest jakaś ta woda?
Nie. Y, tak, ja wezmę na pewno. Ja wezmę kubik.
Dobra, to bez kubik.
I masz koda. Gramy elitarnego. Masz, o, tu. Masz koda.
Tutaj?
No, y, na...
Czy normalnie? Nie. A, U, Y, A, U, Y. G T S. G T S. Nie G T A, tylko G T S. Dobra, widzowie. Kapibara ho.
Aha. Dobra.
Kapibara, gdzieś idziesz?
Nie. Tutaj, nie.
Dobra.
Widzowie, jak mieszkacie w Siemianowicach Śląskich, pozdro.
No.
Napiszcie w komentarzu.
Dobra, to napiszcie w komentarzu, jak mieszkacie tam, gdzie my, czyli Siemianowice Śląskie. Ej, ile ona kosztuje? Ła, jak mnie dogrzewa to słońce, widzowie.
Nie.
Ale ty masz lepiej, ty nie masz czarnych spodni.
Co?
Ty nie masz czarnych spodni. Przynajmniej. O shit.
Co
Ale ty masz czarną koszulkę. Ty masz gorzej.
A co to daje?
Czarne dogrzewa słońce, wiesz? Czarne przyciąga.
Aha. Siema!
Dobra, widzowie.
O, dobra.
Co tu? Jakieś grzyby wyrosły, widzowie.
Gdzie?
No tutaj.
Aha, no to jest właśnie gdzie się pojawi Blunarius. Elo ludzie.
Hello. Gracie w Brawla? Nie.
Nie, no nie, na razie nie.
Blony.
Czy w ogóle macie? Mamy Czekaj.
Mamy. I mamy nula też.
Ja nie znam tej gry, poczekaj, to...
Ale nur.